Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w kolejny czwartek, tym razem czwartek bez porażki. Dlaczego bez porażki? Bo nie byliśmy u El Bandita. E, Pojechaliśmy w ten czwartek na pozwolenie, które ogarnął Piotrek. E, Korzystaliśmy z jego, z jego gościnności na jego zdobycznej łące. E, Był ze mną Mariusz Ciepluch, był z nami w sumie, byliśmy we trzech. Kopaliśmy sobie bardzo sympatycznie, chociaż, chociaż słońce spaliło nas dosyć mocno. Maniek cierpiał, tam zrobił się z niego machoń normalnie. Piotr też wymęczony, wypocony, nawet swojej kamery nie założył na klatkę piersiową, bo mogłoby się to źle skończyć. No pokopaliśmy troszeczkę spektrum znalezisk. Ja nie pokazywałem znalezisk chłopaków, na filmie zobaczycie tylko i moje. Tylko moje. Przepraszam, zmęczony jestem, jeszcze upał. Upał mi z głowy nie odparował. Jak widzicie, jeszcze w polnym stroju. Eee, zobaczycie na filmie tylko moje znaleziska. Nie zaglądałem, nie próbowałem filmować, fotografować znalezisk chłopaków z tej ze względu na to, że Maniek będzie publikował swój film, zobaczycie je u niego. Natomiast Piotr też podejrzewam lada chwila będzie ruszał z jakimś swoim filmem. Podejrzewam, że to będzie opowieść pod tytułem sześć miesięcy detektoryzmu i będzie to co najmniej sto dwudziestoośmiogodzinna produkcja, także warto czekać. Wiewiórki i bobry mówią dzień dobry. Kolejny czwartek czwartunio, kopanie u Piotra. Tym razem nie u El Bandity. Maniuś, Piotr, oni są już od jakiejś godziny na polu, ja utknąłem w korkach, dojechałem nieco później. Chłopaki już mają sukcesy, są po George'u pierwszym czy drugim, nie pamiętam. Gdzieś tam im poskakiwało, no plus Maniek ma naprawdę piękny żeton, token, nie wiem. W internetach znaleźliśmy informację, że to jest Bronze Hammered Coins. Rysunek taki jak na Noblu, żaglowiec jak na Noblu pięknym. No i blaszka czytelna i ładna. Jak będzie okazja, to wam je jeszcze pokażę. A na razie idę nadrabiać. Hej!
No i mamy pierwszą krągłość u mnie. Głęboko skubana siedziała i jest bardzo wytarta. Także wątpię, czy, czy będziemy wiedzieć, co to. Jakaś monetka spatynowana na zielono. Piękna zielona patynka. Mam nadzieję, że coś się na niej zachowało. W tej chwili trudno mi rzec. Ale pierwsza jest. Pierwsza jest, będą następne. No, daleko nie uszedłem od poprzedniego dołka. Kolejna krągłość. Wydaje mi się, że to pensik, może pół pensa. Ale raczej pensik. Raczej pensik masywny. Współczesny pens. Lecimy dalej. Daleko nie uszedłem od poprzedniego dołka, ale tym razem to jest coś innego niż, niż pensik, niż pół pensa, bardzo cienka jakaś blaszka. Okrągła, podejrzewam, no guzik to nie jest. Podejrzewam, zakładam, że to mógł być jakiś token. Po wyczyszczeniu w domu zobaczę. Na razie szkoda czasu. W międzyczasie skoczyło parę guzików. Jakichś tam innych drobnych śmieciorków, niewiele, ale zawsze. I teraz wyszła dwupensówka współczesna, ale tak dziwnie zmasakrowana. Bardzo dziwnie, jak na pastwisko. Chyba że ono było kiedyś tam kultywatorowane. Gdzieś sobie te dwa peny oberwały. Dobra, miało nie być brązów, ale tym razem fajniejszy jakiś. Tak na moje oko, kurczę, trochę go dziabnąłem. Delikatnie go rysnąłem. Łap ostrość. Ej, czekajcie, powiększę troszeczkę. Może będzie lepiej. Troszkę go tutaj dziabnąłem.
Z tej strony wyraźnie widzę Brytanię. Kolor patyny jest sugestywny. Data tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Wiktorka jakaś. Wielkość monety, malutka monetka. Wydaje mi się, że farting. A, trochę ją rysnąłem, kurczę. Ja tak paluchami czuję bardziej niż widzę oczyma. Okularów nie wziąłem, lupy nie mam. Ale jest Wiktorka. Ale super. Wiktorka jest super. Dobra, szukamy dalej. Teraz to tylko taki szybki rzut oka na dziwnego fanta, który wyskoczył. O taki. Taki, o taki. Zakładam, że to ukruszony wielki guzik po prostu. Nie widzę żadnych napisów ani niczego takiego na nim. Ale, ale wiecie, jak zadziałało serducho. Co wam będę gadał. Lecimy dalej. Chłopaki wymieniają się. Znalazłeś coś jeszcze? Dwie monetki. Tylko, tylko. Tak się tam wyży-, w-, wyzywają tymi monetkami. Ja natomiast, moi drodzy, mili kochani, tam są chłopaki. Tam jest Piotrek, tam jest Maniek pod żywopłotem. Ja lubię to, co zaraz zrobię. Zaraz im zawołam, że jest srebro. Bo patrzcie na to, patrzcie, co mnie tutaj skoczyło. Jest Bozia. Matka Boska. Takie tam srebro! Ale jestem happy. Dobra. To nie będzie tarte, ja je umyję po tym, jak się do wody do, dopcham. Lepsze zdjęcia będą, pokażę. Ale kurczę czad. Pięknie, pięknie, bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo, bardzo.
Wioska, w której kopiemy dzisiaj, jest niebywale stara. Tutaj trochę kosiarki nam psują efekt. Na waszych oczach teraz patrzycie na kościół, szesnastowieczny kościół. Przy nim cmentarz, domy, chatki. Tutaj widać tylko kominy, ja to później może jakoś jeszcze ujmę, bo teraz mi się nie chce tam iść. Kryte strzechami. No i zobaczcie, tutaj ta droga przed nami. Murek, ktoś wybił dziurę. Murek z dziurą, nieraz chyba uderzony, bo tutaj też naprawiany widać. W Anglii się na ten kamień mówi Flintstone. To taka, nie wiem, analogia. Brak mi słowa. W każdym razie kwestia, kwestia, że wśród jaskiniowców też mieliśmy Freda, Freda Flintstona, prawda? Freda Krzemienia. I tak, to był ten kościół. Teraz wykonujemy jakieś pięćdziesiąt kroków w przód tą dróżką. Za tym płotkiem przed nami to już nasze pole. Za tym płotkiem przed nami już jest nasze pole. Tak, tutaj dokładnie za żywopłotkiem. To pole będziemy mieli być może w przyszłości. Też bezpośrednio blisko kościółka. Piotrek twierdzi, że je zdobędzie. Ja w niego wierzę. Krowy go nie zjadły na ostatnim kopaniu, to, to może ten. A tutaj już nasze biwakowisko. Skok przez płot i jesteśmy na łączce. Także od kościółka dzieli nas, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt kroków. Dobra, byłem zjeść kanapkę, wracam na pole, odpocząłem. Słońce daje popalić, może coś jeszcze wyjdzie. Trzymajcie się tymczasem. Aha, pogromca tokenów i batonów tam siedzi, o, tam siedzi w dołku. A ja włączyłem kamerę, żeby pokazać wam giga, mega kalesoniaka. Taki kalesoniak, zobaczcie. O. Znaczy, domyślam się, że to nie jest kalesoniak, to jest prawdopodobnie jakiś część mechanizmu od czegoś. Tylko po prostu mnie rozbawiło. Rozbawiło naprawdę wielkie, ogromne skojarzenie. Ktoś, kto ma takie, takie kolesoniaki, co to musi być za gość? Dobra, spadamy. Powiem wam tak. Kręcę ręką, żeby przestawić się na godzinę, bo mi się zgubiła. trzynasta, trzynasta trzynaście. Czyli ja zacząłem chodzić po polu około godziny dziesiątej. No, jest już parę monetek.
Upalnie, nieprzyjemnie dosyć. Daję popalić. Ale w porównaniu z dotychczasowymi czwartkowymi sytuacjami to jest to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo korzystne pole. I kolejny raz, kolejny raz bardzo, bardzo radująca mnie Wiktorka. tysiąc osiemset albo tysiąc dziewięćset albo tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. Przypuszczam, nie widzę dokładnie. Ale ładna jest. No, ta jest fajna. Tamta poprzednia ma tylko jedną stronę czytelną. Byłem w samochodzie zjeść kanapkę. Umyłem tamte rzeczy, ale medalik jest przepiękny. Zobaczycie na zdjęciu później coś wspaniałego. A tutaj Wikusia też, też jest kozak. Też jest kozak tym razem. Bardzo fajny. Lubię Wiktorię. Bardzo. Bardzo lubię Wiktorię.